Hejka kochani, z tej strony Siemaszko i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jakiego koloru jest Bonnie FNAF. Zostawcie lajka i subskrypcję.
Fioletowy.
Ale no dobrze, tak. No i komentarze, jak uważacie. Dzisiaj powiem wam moją teorię na temat.
Fioletowy.
Dobrze, no powiem, że jest... Powiem, co? Powiem wam moją teorię na temat
Niebieski.
Bonnie jest. Właśnie, to chodzi o to, czy Bonnie jest fioletowy, czy niebieski. I dużo was myśli, że on jest niebieski albo fioletowy. I ja dzisiaj chciałbym obawić wasze teorie, bo jak fioletowy jest, to jest fioletowy on w pierwszej części a w symulatorach jest niebieski. I jak macie nowego FNAFa teraz, film oglądaliście. Właśnie, propos filmu, oglądałem cały, bo znalazłem. Nie, w sumie to nic nie zrozumiałem, bo był po angielsku, ale ogólnie to tak średnio mi się podobał. W sensie wygląd był fajny.
Dziubuś. Grywaj.
Wygląd był fajny. Wygląd był fajny, ale nie spodobało mi się to, że Bonnie się wywrócił i że był niebieski.
Miałeś być cicho.
Czekaj, trzecia osoba niech będzie jakoś po prostu w tle, no po prostu żyje w chaosie.
Ja to wytnę. Cii. Nie podobało mi się też to, że on no był niebieski, a no i ogólnie oni tam jacyś dziwni byli. Kurde, zgubiłem wątek.
Bye.
Przestań!
Dobra, tylko niech bądź cicho, bądź cicho, nie śmiej się już. Gwiazdy nie są śmieszne.
Ale dobra, nawet jak się śmiejesz, to przestań mówić chociaż.
I nie smyraj tym oto.
Nie no, niech jest taki, no, żyje w chaosie, nie żyje sam.
No. Co ja mam dalej powiedzieć?
Sam się zgubił, wtedy zapomniał po prostu co tej nagle.
Właśnie i... Co? Co ten... Jak ten... O, właśnie, ten... Widzieliście nowy FNAF był? Help Wanted? Help Wanted? Help Fun. No i tam on, nie wiem w sumie jaki był, bo go nie był na plakacie. A to nie wiem wtedy. No, bo wy się kłócicie ogólnie, że on jest fioletowy albo niebieski. Ja uważam, że on w ogóle ma inny kolor. On tak naprawdę, bo jak mieliście trzecią część FNAFa, to tam wszyscy byli zombie. Kurde, znowu zgubiłem wątek. A, że oni byli zombie. I tak naprawdę to on był zielony, bo oni tam w tym zombie byli zieloni. Możecie podzielić...
Siemaszko był czerwony.
Nie był czerwony. Nie był czerwony.
Cicho bądź, nie mamy.
Ale nie był. Był zielony. Ale dziękuję wszystkim. Dziękuję wszystkim za... Możecie podzielić się swoją opinią w komentarzach.
Siemaszko, czerwony
Ale ja uważam, że on był czerwony. Co? To pa.